Uczniowie sandomierskich szkół ponadpodstawowych podjęli wyzwanie i zmierzyli się z trudnym tematem ekologii. Wszystko za sprawą szesnastej już edycji sesji popularno-naukowej Ekologia w moim środowisku, której organizatorem jest Zespół Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Sandomierzu. Organizowane w sandomierskiej Budowlance wydarzenie miało na celu przede wszystkim zwiększenie naszej świadomości o ekologii i ekologicznej produkcji.
To bardzo istotne, ponieważ mamy świadomość, że ekologia jest ważna, stała się bardzo modna, ale to wcale nie idzie w parę z postawami proekologicznymi, bo wystarczy rzeczywiście czasem pójść do lasu, żeby zobaczyć, jak ogólnie nie dbamy jeszcze o środowisko, potrafimy traktować właśnie las jako miejsce wysypiska śmieci. Dzisiejsza inicjatywa właśnie wpisuje się w, w taki proces, bo to jest proces stały budowania świadomości nas tu w kraju nad Wisłą, abyśmy mogli przyszłym pokoleniom zostawić jak najwięcej tego, co naturalne.
W programie naukowej konferencji znalazła się prezentacja systemów jakości, jak również prezentacja przedsiębiorców, którzy w regionie oferują ekologiczne produkty. Głównym punktem wydarzenia była jednak prezentacja Ekologia w moim środowisku, którą szerokiej publiczności przedstawili uczniowie pięciu sandomierskich szkół ponadpodstawowych, w gronie których znaleźli się uczniowie Kolegium Gostomianum, Ekonomika, Budowlanki, jak również Szkoły Rolniczej w Mokoszynie i drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Sandomierzu. Komisja konkursowa w wyłonieniu laureatów nie miała łatwego zadania, ponieważ wszystkie prezentacje były przygotowane na bardzo wysokim poziomie. Ostatecznie jury najbardziej spodobało się omówienie tematu przez zespół z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego Kolegium Gostomianum w Sandomierzu. O pomyśle na ekologiczny, przyszkolny ogród opowiedziały przed naszą kamerą Karolina i Julia.
My dzisiaj prezentowałyśmy naszą interpretację hasła tej sesji i naszym głównym założeniem było, była realizacja projektu, który ma na celu założenie przyszkolnego sadu ekologicznego. Będzie się on składał z odmian starych jabłoni. Owoce z tego sadu będziemy próbowali przetworzyć w Samborze. Jest to lokalne, wsparcie lokalnych przedsiębiorców.
Jak przyznały zwyciężczynie ekologicznego konkursu, takie wydarzenia jak dzisiejsze zachęcają do dbania o środowisko.
Myślę, że powinniśmy jak najbardziej dbać o naszą planetę i w szkole wszyscy bardzo o to się staramy, więc chcieliśmy to przedstawić też dzisiaj.
Jak można zachęcić waszych rówieśników, ale i też starszych do dbania o środowisko?
No przede wszystkim właśnie takimi akcjami jak ta, takimi sesjami, prezentacjami e, i zagadnieniami, które dzisiaj zrealizowałyśmy.
Szesnasta sesja popularno-naukowa Ekologia w moim środowisku odbyła się pod patronatem starosty sandomierskiego. Z Sandomierza dla S T V Info Katarzyna Kaszluga.